Proszę Państwa, ja reprezentuję Stowarzyszenie Obrony Praw Członków i Ich Rodzin. Nazywam się Bożena Dorodzińska. Na pewno w większości moja osoba jest Państwu znana. Z uwagi na to, że minęło już ponad 13 lat od wejścia w życie ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych i niewiele się zmieniło w naszym zarządzaniu, dzisiaj chcielibyśmy się dowiedzieć, czy mamy alternatywę. Czy musimy tylko mieć zarząd spółdzielni jako zarządca naszego majątku? Wobec tego sięgnęliśmy po mądrzejsze głowy niż my sami i chciałam Państwu przedstawić pana profesora Wojciecha Lamentowicza, który jest naukowcem prawa, przedstawi nam spółdzielczość, jak to się dzieje w innych miastach, jak to się dzieje w innych państwach, czy my tylko musimy się trzymać własnej spółdzielni. Chciałam Państwu również przedstawić licencjonowanego zarządcę, panią Agnieszkę Kamińską, która przybliży nam, że są inne możliwości. Proszę tego nie odbierać w ten sposób, że tylko taki zarządca, którą tutaj Państwu przedstawiłam, może sięgnąć po nasz majątek, żeby w jakiś sposób bardziej racjonalny zarządzać tym majątkiem. Nam chodzi jako stowarzyszeniu o to, abyśmy się wyedukowali.
To jasne. Opowiem Państwu, co się nam udało zrobić do tej pory. Udało się przekształcić trochę od 2007 roku struktur spółdzielczych, ale nie w ten sposób, że te spółdzielnie nagle stały się jakieś żwawsze i bardziej demokratyczne. To niestety nie, niekoniecznie. Natomiast udało się zrobić coś innego, że sporo osób mogło kupić za nieduże pieniądze, prawda, swoje mieszkania, które miały jako własność spółdzielczą, lokatorskie. To jeden proces, a drugi proces to wyodrębnianie się wspólnot mieszkaniowych, które przewiduje oczywiście i jedna, i druga ustawa wspomniana tu przeze mnie, i w ten sposób jak gdyby uwalnianie się od tego zarządu sprawowanego przez prezesów spółdzielni.
Szanowni Państwo, tak pokrótce, żeby przybliżyć, czym tak naprawdę jest wspólnota mieszkaniowa, pojawił się taki twór całkiem niedawno. Żeby móc zobrazować tak naprawdę temat, należy się opierać w sumie na pojęciu takim, jakim jest firma. Czyli firma ma swoich współwłaścicieli, ma swój NIP, REGON, tak, ma swoją siedzibę, ma swój bardzo często zarząd i również ma podwykonawców, którzy świadczą dla firmy usługi.
Taką firmą jest właśnie wspólnota mieszkaniowa. We wspólnocie współwłaścicielami są mieszkańcy i spośród mieszkańców wybierany jest zarząd nieruchomości. Najczęściej są to 3 osoby, może być 5. Ważne, żeby można było wszelkie sprawy przeforsować większością. Porównamy dwa rachunki. Jeden będzie z 2011 roku. To będzie rachunek mieszkania w budynku ulica Bosmańska 26, budynek obecnie wspólnoty mieszkaniowej. W 2011 roku był to budynek spółdzielni mieszkaniowej. Mieszkańcy tej spółdzielni pojawili się u nas w biurze w Gdyni na ulicy Świętojańskiej obok pomnika harcerzy, opowiadając o tym, jak mają w spółdzielni, że są wysokie czynsze, że nie radzą sobie, że jest stara instalacja, że jest <laughs> duża przepustowość, duży upust ciepła zimą, więc naprawdę było tego bardzo dużo. Jeżeli chodzi o stworzenie tego rachunku, w chwili obecnej pokażemy Państwu rok 2013, czyli mamy 2 lata od momentu, kiedy zawiązaliśmy wspólnotę. Przez 2 lata wiadomo, że były podwyżki, proszę na to spojrzeć. I teraz Pani Agnieszka przedstawi, jaka jest różnica w kosztach.
Mamy takie szczęście, że możemy to pokazywać Państwu na tym samym lokalu, ponieważ nie porównujemy lokalu o tej samej powierzchni w innym budynku. Jest to dokładnie ten sam lokal. Koszty we wspólnocie wynoszą 71 zł i 5 groszy, natomiast w momencie, kiedy to był lokal należący, zarządzany przez spółdzielnię, to było 121 zł 44 grosze. To jest ogromna różnica. Najmniejszą różnicę zaobserwujemy w mediach, ponieważ nie mamy wpływu na cenę wody, na cenę energii cieplnej. Jedynie muszę powiedzieć, że bardzo mocno interesujemy się mocami zamówionymi, jeśli chodzi o centralne ogrzewanie. Tutaj wspólnie z właścicielami, z zarządami staramy się jak najbardziej ograniczyć, najbardziej urealnić, może nie ograniczyć tę moc, żeby te opłaty stałe były jak najmniejsze. I to w zasadzie analizujemy po każdym sezonie grzewczym.
Myślę, że zadamy teraz możliwość naszym Państwu, jeśli ktokolwiek z Państwa ma pytanie.
Mam pytanie, bo <clears throat> Pani mówi o uchwałach, żebyśmy wnosili. My jako członkowie wnieśliśmy i co roku wnosimy po około 30 uchwał Janowo w Rumi. I każdorazowo są dostarczane w odpowiednim terminie, tak jak jest wyznaczone przed walnym, a spółdzielnia szuka różnych środków, żeby tych uchwał nie przedłożyć na walnym zgromadzeniu. Na przykład Podała nas, że myśmy sfałszowali własne podpisy i też zostały nieprzyjęte większość uchwał. Myśmy to zaskarżyli w sądzie. Oczywiście spółdzielnia znalazła taki wykręt. Na początku myśleli, że nie uda nam się tego przepchnąć. Myśmy mieli swoją kopię, którą potwierdziliśmy. Oni uzasadniali, że to są nasze podrobione podpisy przez jakieś tam kopiowanie i tak dalej. A w efekcie zawiadomili nas rzekomo jako powiedzmy przedstawiciele sądu, że sprawa się nie odbędzie, po czym się okazało, że sprawa się odbyła.
To jest niestety bardzo częsta praktyka wielu zarządów spółdzielni, które rozpaczliwie, nielegalnie, no bo nielegalnie, to jest niewątpliwie nielegalnie, prawda, bronią swojego stanu posiadania. I rozumiem, że w tej chwili to jest jakby ostatnia okazja, żeby jeszcze coś spróbować zatrzymać, ale ta okazja się kończy, proszę Państwa. Wierzcie mi, większość parlamentarna uchwali liberalizujące w tej dziedzinie prawo. To jest kwestia paru miesięcy, zapewne. Jeszcze jakichś może protestów różnych innych, ale to się stanie.
Proszę Państwa, no z bólem muszę powiedzieć, musimy kończyć. Tutaj mi pani Róża cały czas podpowiada o tych działkach, bo serce ją boli. To, co wcześniej powiedzieliśmy. Już tak, że Polski Związek poprzez nacisk oczywiście aktywów, nie działkowców, prawda, tylko aktywów, z mocy prawa zostaje przekształcony w stowarzyszenie. Proszę Państwa, nie było od roku 89 takiej ustawy, żeby nałożono aktywowi, prawda, z mocy prawa na przekształcenie tylko nazwy. Jest to żenujące, ale niestety tak jest. Tu jeszcze pani Agnieszka prosi o...
Szanowni Państwo, jako firma możemy dla Państwa przygotować artykuł czy też protokół po takim spotkaniu jak dzisiaj. W imieniu własnym oraz w imieniu profesora Lamentowicza dziękuję uprzejmie za gościnność, za zaproszenie i dziękuję Państwu również za uwagę. Dobranoc.